Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, zapraszam Was gorąco do obejrzenia ulubieńców kosmetycznych kwietnia. Linki do wszystkich produktów znajdziecie w opisie, a ja sobie pozwolę zrobić duży wydech, bo produktów mam tyle, do opowiedzenia mam Wam tyle, więc najwyżej to będzie jeden z dłuższych filmów na moim kanale. Zapraszam Was gorąco do oglądania. I zacznę od takiej małej wstawki dla własnego komfortu psychicznego. Wśród moich ulubieńców, pozytywnych zaskoczeń i tak dalej znajduje się dosyć sporo pielęgnacji. I jeżeli ktoś już na dzień dobry ma obawy, no nie, z taką szpachlą będziemy rozmawiać o pielęgnacji, a wiadomo, co się pod nią kryje, to jest na to rozwiązanie. W opisie zostawiam Wam również link do filmiku, kiedy robiłam taki bardzo naturalny makijaż. Tam doskonale widać właśnie część ulubieńców dzisiejszego filmu w akcji, jak również widać, co pod tą szpachlą się kryje. Zróbmy sobie taki przeplatany filmik i zacznijmy od ulubieńca miesiąca, który jednocześnie jest ogromnym pozytywnym zaskoczeniem, i od razu wskażmy rozczarowanie. Mam dwa kremy do twarzy. Obydwa używam na noc, używałam na noc, choć tylko jeden z nich jest do tego przeznaczony. Może zacznijmy od tego ulubieńca. Mam tutaj krem marki Swiss Pure i jest to krem głęboko nawilżający. Swiss Pure to marka koreańska i ja ten krem znalazłam w pudełku I Love Box. Nie jest to krem dedykowany pielęgnacji wieczornej, jest to krem raczej taki, wiecie, na dzień, na noc. No nie ma tutaj konkretnych wskazań co do pory dnia, kiedy mamy go stosować. I co w tym kremie mnie zauroczyło? To, że ten krem jest faktycznie bardzo, bardzo bogaty. Dodatkowo jest to taki krem, jak ja najbardziej lubię, którego można nawalić tonę na twarz i z każdą kolejną warstwą czujesz, że ta poprzednia się wchłania. On się nie roluje. I powiem Wam, że używam go właśnie na noc, traktując go bardziej jako wręcz taką maskę całą nocną. Pamiętacie, jakiś czas temu szukałam właśnie takiej maski na noc, która sprawi, że jak rano wstanę, to ta buzia będzie taka rozpulchniona, będę czuła to nawilżenie, że stanie się taki efekt wow. Szukałam, szukałam i nie znalazłam. I jakie było moje gigantyczne zaskoczenie, kiedy okazało się, że z pozoru zwykły krem właśnie daje mi ten efekt. Ubóstwiam ten krem. On ma niesamowicie przyjemną formułę, konsystencję. I rano, kiedy wstaję, ta buzia właśnie jest taka, jak ja chciałam. Taka nawilżona, rozpulchniona, no naprawdę cudowna w dotyku. Jestem zachwycona naprawdę tym kremem. Koszt tej przyjemności około 75 zł. Taka jest jego cena regularna. Negatywne rozczarowanie, rozczarowanie zawsze jest negatywne, czyli nasz królewicz z jajeczek Look Fantastic krem Elemis. Krem Pro Collagen Overnight Matrix. Krem, który kosztuje miliony monet, dosłownie. I teraz wiem, że ileś osób nie załapało. Moje drogie, ja dostałam 30 ml tego kremu, natomiast 50 to jest taka wersja Próbkowa. Na przetestowanie. Natomiast pełnowymiarowy ten kosmetyk powiększony o 20 ml kosztuje dum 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 8 stów. No i co robi ten krem? No więc nic. Znaczy ja nie oczekiwałam, ja się nie urwałam z choinki, ja nie oczekiwałam, że on mi faktycznie, wiecie, odkurzy to mieszkanie i umyje okna. Ale krem jest kremem bardzo, bardzo przeciętnym. Od kiedy dostałam te jajka od Look Fantastic, normalnie używałam go, wiecie, na noc, też go można stosunkowo tam sporo nałożyć, używałam go, no i okej. I właśnie któregoś pięknego dnia, kiedy dostałam I Love Boxa, stwierdziłam, że raz nałożę tego Swiss Pura i już od tamtej pory do Elemisa nie wróciłam. Oczywiście zużyję go. Muszę przyznać, że ten krem rozczarował mnie niesamowicie. Oczywiście my nie wiemy, czy na dłuższą metę, gdyby stosować tego rodzaju kosmetyk, to nasze zmarszczki by się nie pojawiły, bo to są głównie kremy przeciwzmarszczkowe, tak? O tym się mało mówi, że to nie jest krem, który nam wyprasuje zmarszczki, tylko on ma przeciwdziałać także nowym zmarszczkom. Więc oczywiście nie wiemy. Być może jakby używać pielęgnacji za 8 stów, to za, nie wiem, 5 lat tylko takiej pielęgnacji okazałoby się, że po prostu moja cera jest niczym pupcia niemowlęcia. Być może. Być może krem ze Swiss Pura tego nie zapewni, natomiast ja nie wierzę, szczerze mówiąc, w takie cuda niewidy i bardziej stawiam na to, jakie mam odczucie na skórze, czy skóra jest nawilżona, czy skóra dobrze w nocy właśnie się nawilża, nawadnia. No i zdecydowanie ten krem z Elemisa mi tego nie robił, co robił mi krem ze Swiss Pura. Jak jesteśmy przy tej marce, notabene to było moje w ogóle pierwsze zetknięcie z tą marką i ja nie wyobrażałam sobie, że ona jest szwajcarska, a nie koreańska. To w I Love Boxie również znalazłam piankę do mycia twarzy z alpejskimi ziołami, głęboko oczyszczającą. I ta pianka, powiem Wam, jest tania, bo to jest jedna z tych tańszych, z tego co pamiętam, pianek do mycia twarzy. No i powiem Wam, że jestem zachwycona tą pianką. Z tym, że ta pianka to jest taki raczej ulubieniec tego konkretnego miesiąca. Jest bardzo dobra, bardzo dobrze mi się sprawdza, natomiast nie nazwałabym jej na ten moment, wiecie, hitem jakimś wszechczasów. Wiele osób mnie pyta, czy ja mam po niej uczucie skrzypienia. Nie, natomiast ja używam jej z Foreo, bo ostatnio też mi się w ogóle poprzestawiało. Clarisonica odłożyłam na półkę, a zaczęłam codziennie używać Foreo. Bo powiem szczerze, że jak się tak nasłuchałam na YouTube, znaczy ja wiem, ja wszystko wiem, nie musicie mi nic mówić, ale jak się tak nasłuchałam, to pomyślałam, dobra, to ja teraz poużywam non-stop Foreo i zobaczymy, czy faktycznie Foreo jest lepsze od Clarisonica, czy nie. Czy to tylko, wiecie, money, money. No, zaraz sobie zrobimy małą odskocznię od mycia twarzy, ale mam jeszcze jeden produkt. To jest mus do mycia, który pochodzi z Tajwanu. I to jest zapach Waxberry. To jest bardzo ładnie pachnący, obłędnie pachnący. Właśnie mi to trochę pachnie taką truskawką, ale szczerze mówiąc Nie no, liczi kiedyś na pewno jadłam, ale nie wiem w sumie, jak pachnie liczi. Pachnie dosyć słodko, ale tak kwaskowo. Czy ja wiem, czy truskawką, może bardziej maliną. No, zapach jest bardzo, bardzo ładny. I jest to mus, który wykorzystuję albo do mycia twarzy rano, na przemian dalej z tą taką pianką, taką drogą, którą bardzo lubię, to tak obłędnie pachnie, nie przyniosłam jej. Albo używam tego musu wtedy, kiedy myję twarz wieczorem, a nie nakładałam w dzień makijażu. Kiedy nakładam makijaż, to zawsze używam tej pianki, ponieważ wydaje mi się, że wtedy ta skóra jakby oberwała w ciągu dnia, więc potrzebne jej mocne oczyszczenie. Natomiast jeżeli nie mam tego makijażu, bardzo często sięgam po to. Nie jest to taki kosmetyk, który miałby stałe miejsce w mojej pielęgnacji. Muszę Wam powiedzieć, że to pachnie obłędnie. To też nie jest drogie, bo to też kosztuje około 30 zł. I tam są różne te zapachy, również jest brzoskwinia i ona musi pachnieć w ogóle turbo, bez kitu. I absolutnie pielęgnacyjnie nie przesusza skóry, nie robi nic złego, wiecie, no bo ja nie polecam takich kosmetyków, które dają uczucie przesuszenia, bo ono jest dla mnie nieakceptowalne. Naprawdę serdecznie Wam ten produkt polecam, jeśli właśnie szukacie czegoś takiego lekkiego, także swojej konsystencji. I to nie jest taki mus piankowy, no to nie jest takie jakby napęcherzykowane, tylko to ma taką po prostu lekką konsystencję, no. No a teraz coś intrygującego zza oceanu. Co to jest? Są to, moi drodzy, gąbki. Gąbki do ciała marki Spongelle. Gąbki nasączane. Wiele z Was, kiedy pokazałam w haulu ten produkt, mówiło daj znać, daj znać. I tak dałabym znać. Także spokojnie. Nie dlatego pokazuję to w ulubieńcach, żeby przyjść do Was z informacją zwrotną. Nie. Ja tych gąbek mam w sumie 3. To jest pierwsza. Jest to klasyczna gąbka do mycia ciała. Zaraz Wam ją pokażę. Tutaj mam zestaw, który jest przeznaczony do manicure'u i pedicure'u. I mam trzecią małą gąbkę, która jest travel size i którą po prostu zabieram na majówkę. Więc mogę po majówce, nie wiem, coś Wam dopowiedzieć, choćby a propos jej zapachu. No ale zacznijmy może od tej gąbki. Zostawiłam opakowanie, bo jednak jest to produkt, którym ja myję ciało, raczej się nie pokazuję użytych gąbek w filmach. Zapach tej gąbki to jest Honey Blossom. Odnieśmy się do obietnic producenta. Więc co producent mówi? Po pierwsze mówi, że gąbka ma nam starczyć na ponad 14 użyć. Starczyło? Tak. Myję się tym codziennie i nadal ta gąbka wydziela ten żel, ten produkt myjący, więc zdecydowanie odhaczone, zgadzam się. Kolejna sprawa to gąbka ta ma mieć działanie pielęgnacyjne, czyli nasza skóra po jej użyciu ma być nawilżona, ma być przyjemna w dotyku, przy jednoczesnym niezostawianiu filmu na skórze. Tak? Zdecydowanie. Super to nawilża właśnie skórę. Skóra jest naprawdę miękka, przyjemna i właśnie tego filmu na niej nie ma.
Kolejna sprawa to działanie ujędrniające. No i żeby ta gąbka wykazywała takie działanie ujędrniające, no to należy po prostu przy jej pomocy okrężnymi ruchami masować na przykład uda, tak aby, wiecie, pobudzić to ciało do, że tak powiem, ujędrniania. Kolejna sprawa to złuszczanie. Czy ta gąbka zastąpiła mi peelingi? No oczywiście, że nie, ale gąbka jest przyjemnie szorstka. Z każdym kolejnym użyciem ona staje się odrobinę miększa. Natomiast faktycznie, słuchajcie, ona ma taki przyjemny stopień tarcia. Myślę, że dla osób, które wybierają w ogóle lekkie peelingi, to ta gąbka byłaby całkowicie wystarczająca, jeśli chodzi o złuszczanie naskórka. Zapach, bo o tym nie powiedziałam. Jest naprawdę ekstra. Ja powiem Wam, Honey Blossom, sobie myślę, ale jest super. Dobra, pokazuję Wam ją. Trochę się krępuje, więc może zróbmy to tak. Gąbka jest tutaj przepleciona takim sznureczkiem, który umożliwia powieszenie jej, tak aby ona sobie na spokojnie wyschła przed kolejnym użyciem. Tak wygląda sama gąbka. Tam są, tak jak mówię, różne wersje zapachowe są dostępne. I muszę Wam powiedzieć, że ja naprawdę z czystym sumieniem jestem w stanie Wam tą gąbkę polecić, zarekomendować. I tak jak wspominałam, mi zależało na tym, żeby ją przetestować jeszcze przed majem, tak aby ewentualnie właśnie mamusiom na dzień mamy taki prezent, wiecie, też teściowej, nie? Sprezentować, bo o ile z mamą to właściwie nie mam tak szczerze mówiąc problemu, o ile z teściową problem mam odwieczny. A ten zestaw to jest zestaw do manicure'u i pedicure'u. Tutaj z kolei mamy dwie te gąbki. To jest biała i ja ją używałam do manicure'u, zielona, której używałam do stóp i chyba tak notabene się powinno robić. I tutaj ta część gąbki, wydaje mi się, że to widzicie ze względu na kolorystykę, jest super przyjemnie szorstka. I faktycznie mycie stóp, takie wiecie, złuszczanie dodatkowo tego naskórka, no jest to coś szalenie, szalenie przyjemnego, więc ten zestaw również Wam gorąco polecam. Myślę, że bardzo ładnie to również wygląda, ma bardzo ładny zapach, no i co najistotniejsze, bardzo dobre działanie pielęgnacyjne. To może teraz polećmy, jak jesteśmy przy myciu ciała, bubelkiem. Ja się spodziewałam, że to będzie niewypał, ale człowiek jest czasem taki głupi i sobie myśli, a spróbuję, zobaczę. Pamiętacie to? Pokazywałam Wam to w haulu. To kosztowało mało pieniędzy. To jest rosyjski peeling do ciała, który wygląda o zgrozo jak deser. I ja to trzymam tylko po to, żeby Wam to pokazać. I to idzie do denka. Powiedzmy to. Jest to po prostu obrzydliwe. To jest jakaś taka galaretka. Intensywnie pachnąca. Dosłownie galaretką taką, słuchajcie, malinową, truskawkową. Jak kiedyś, ona taki zajzajer. Czysta żywa chemia. Ten jakby biała część ma te jakieś drobiny. W ogóle to nie peelinguje. Jest to, o Jezu, Głupia baba sobie kupiła, to głupia baba ma obleśna rzecz. Działanie pielęgnacyjne równe zeru, odruchy <clears throat> wysokie. Dzienna pielęgnacja twarzy. Tutaj tylko mignę szybciutko, bo szczerze mówiąc pogubiłam się, czy ja już pokazywałam w ulubieńcach, czy nie pokazywałam. Z awokado krem, który pokochałam. Długo tutaj rozkminiałam, zdecydowałam się na drugie opakowanie. Boli mnie ten fakt, bo jest to drogi krem, ale muszę przyznać, że jest wydajnym kremem. No i jednak jest dla mnie najlepszy. Szczególnie właśnie pod taką szpachlę. Przyniosłam jeszcze ten krem z Kiehl'sa, bo pytacie mnie, który lepszy. Midnight Recovery Eye. Piękny zapach, bardzo dobry krem, ale nie aż tak dobry jak awokado. Nie, ale używam go na noc, ale mi się kończy. Natomiast na noc pod oczy używam to. Co to jest? To jest, słuchajcie, tak jak i ten mus Litchi, kosmetyk z Tajwanu i to jest tak zwana wysoka półka tajwańskich kosmetyków. To nie jest taka półka tajwańskich kosmetyków, znaczy nie wiem, nigdy w Tajwanie nie byłam, ale że tak powiem bazarowa. Nie, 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 nie. To jest zupełnie inny poziom. Serum pod oczy K1. I to jest takie serum zawiesiste, to jest tak naprawdę serum esencja, nie wiem, czy Wy to widzicie, bardzo mocno wydajne i ja to nakładam pod krem pod oczy. Serum zawiera witaminę K1, likwiduje cienie i oznaki zmęczenia pod oczami, poprawia nawilżenie skóry i redukuje zmarszczki, wygładza skórę wokół oczu, redukuje lub zmniejsza opuchliznę i worki pod oczami. I to w sumie byłoby dobre na dzień, ale ja to używam na noc, a na dzień używam, już tego nie przynosiłam, tej maski serum pod oczy. W sumie może powinnam to zamienić. No nieważne. Używam tego, to się bardzo dobrze wchłania, jest bardzo przyjemne. Czy pielęgnacyjnie jestem w stanie Wam powiedzieć, tak, od kiedy tego używam, po prostu cienie, worki, wszystko zniknęło. Wszystko zniknęło, tylko wiecie, teraz muszę każdy film jeszcze tam photoshopować, nie? No bo, no wiecie. Nie, absolutnie nie. Nie jestem w stanie Wam zrobić reklamy tego produktu i powiedzieć, och, ale jestem w stanie powiedzieć, że moim zdaniem widzę w ogóle poprawę wyglądu, kondycji mojej skóry pod oczami. I tak, i uważam, że to serum esencja działa. Takie jest moje zdanie. Natomiast jakie mam na to dowody? No trudno mi jakby Was przekonać do tego produktu. Ja po prostu wierzę w jego działanie pielęgnacyjne. Będę go używać dalej. Będę Was jeszcze, jak to mówią brzydko, update'ować, ale myślę, że jeżeli ktoś się zastanawiał nad jakimś produktem z witaminą K1, to myślę, że ja to serum, esencję pod oczy zdecydowanie z marki Biochem mogę Wam polecić. Drugi produkt, ta sama marka. I jest to Wrinkle Lifting. Jest to serum po prostu przeciwzmarszczkowe, którego używam pod krem na noc. Ta sama marka, ta sama historia. Must have, kosmetyk ujmujący lat. Wygładający i redukujący zmarszczki. Widzicie, on ma redukować te obecne. No jak?
O, wygładzające fałdy nosowe. Kurde, a ja go tam przy nosie za bardzo nie pakuję. Kosmetyk stworzony do redukcji zmarszczek, odnowy skóry, przywrócenia jędrności i elastyczności. Kwas hialuronowy wypełnia zmarszczki, nierówności, fałdy i wygładza skórę. Powiem w ten sposób. Jest to drugi produkt, który jest bardzo wydajny. On jest już taki rzadki i bardzo jestem naprawdę z niego zadowolona. Ja go nakładam, tak jak mówię, na noc. Taki jakby lekko, nie wiem, czy to zobaczycie. O, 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 o. Taki ciągnący się. Bardzo dobrze się wchłania. I znowu daje mi takie poczucie właśnie nawilżenia skóry, robienia czegoś dobrego. To ma w ogóle taką... I jedno i drugi ten kosmetyk. Powiem Wam, że ja tutaj czuję pieniądz. Ja wiem, że to źle brzmi, ale naprawdę czuję, że te produkty są lepsze. Nie wiem, jak to wyjaśnić, bo to czasem tak brzmi bardzo snobistycznie i wręcz sprawia, że ktoś mówi, to na pewno nie. Ale no ja mam takie poczucie, że to jest jakby bardziej luksusowy kosmetyk. Nie wiem, czy to ma sens, co mówię, ale mam takie poczucie i z tego serum również jestem zadowolona szalenie. To może teraz pozytywne zaskoczenie. Powiem Wam, że jak widzisz raz, drugi, piąty, dziesiąty reklamę jakiegoś produktu na Instagramie, bo na Instagramie obserwowałam tę reklamę tego płynu, to zaczynasz mieć pewne wątpliwości, nie? I pewnie ja bym tego płynu nie kupiła. Powiem szczerze, ja go dostałam w paczce PR-u. To stwierdziłam, że spróbuję i ja jestem zachwycona. Wiem, że jedna z Was mi pisała, że szczypie ją w oczy, że źle jej domywa makijaż. No ja jestem naprawdę zachwycona, nie szczypie mnie w oczy, rewelacyjnie domywa mi makijaż. Tyle ode mnie. Mi nikt za to nie. Money, money. A czy ja powiedziałam, że to jest płyn od Eveline Cosmetics, bo to już raz ktoś mi poprawił, to nie jest marka Eveline, to jest marka Eveline Cosmetics, więc tak, to jest płyn Eveline Cosmetics. Resibo. Wiecie, jakie to są jaja? Pierwszy egzemplarz resztkówę dostałam od mojej Oli, tak? Okej, bez kartoniku. Drugi egzemplarz kupiłam sama, czyli wlazłam na stronę i kupiłam. I dopiero jedna z Was w komentarzach mi napisała, że samo Resibo na swojej stronie pisze, że to się nakłada na krem pielęgnacyjny. Ale oczywiście, żeśmy doszły do tego, że to chyba bardziej chodzi o to, po pierwsze, żeby kupić dwa kremy, a po drugie chodzi o to, że to aż tak super nie nawilża. Natomiast ja muszę przyznać, że mi to twarz nawilża. Ale dobra, bo ja chyba nie powiedziałam, co to jest. To jest Illuminating Day Cream, rozświetlający krem do twarzy. I to jest krem, który również pokazuję w tamtym filmie. On daje właśnie taki efekt jak baza rozświetlająca, tylko uprzedzam po raz kolejny, mało. Jeżeli nałożycie go za dużo, koniec. Koniec z waszym makijażem, koniec nawet bez makijażu, to się wam tak ściastkuje, zroluje, będziecie wyglądały Źle, najdelikatniej mówiąc, mało. No i zapach. Specyficzny, taki ziołowy, niepotrzebny, ale efekt na skórze, mniam. Bardzo, bardzo mi ten kosmetyk odpowiada. I na niego, dum dum dum, The Body Shop, jest to Multi Protection Essence SPF 50. Dokładnie o taki kosmetyk mi chodziło. Też drogi, ale już nie aż tak jak krem z Khielsa, to kosztuje 80 chyba 9 zł w regularnej i ja niestety za tyle to kupiłam. I to jest, słuchajcie, po prostu esencja z filtrem. Ja nie wiem, ile tego trzeba nawalić. Ja tego nakładam do tyle, żeby to się wchłonęło na tym kremie z Resibo i tak dalej. I co istotnie, esencja, czyli jak najbardziej ją nakłada się już na krem. Ja jestem bardzo z tego zadowolona, ale czy to ma walory faktycznie ochronne? Czy to sprawia, że to słońce nie przenika? Szczerze, mi przez make-up to nigdy słońce nie przenika. Ja nie wiem, dobra, w Chorwacji, no, jak się na przykład umalowałam kremem BB tylko, to się wtedy nie opalam. Ja, żeby opalić mordkę, muszę naprawdę być bez make-upu, co więcej, muszę robić coś, czego nienawidzę, czyli bo jak się ruszam, to mi się ta twarz nie opala, twarz mi się powoli opala. Więc ja nie powiem Wam, czy ten krem dobrze chroni, czy on źle chroni. No chyba że poczekacie do moich wakacji i będę go paprać jako po prostu krem z filtrem na plaży. Ale z drugiej strony nie, bo ja lubię opaloną twarz, więc pewnie i tak będę chciała ją opalać. No więc na to pytanie nie umiem odpowiedzieć. Pielęgnacyjnie super. Make-up, proszę Państwa. Ach, jeszcze jedna rzecz. Najlepszy peeling do ust, jakiego używałam. Nie, ostatecznie, nie Mokosz, nie Hania Beauty, a peeling zrobiony przez moją Paulinkę. Nie wiem, co tu jest. Nie wiem, ile tu jest zabawy z tym. Nie wiem, czy to jest takie DIY dla bardzo wczutych w temat, czy to jest DIY także dla takich, wiecie, jak ja. Nie wiem. Wiem, że Paulina ma opublikować film z przepisem na ten peeling, to Wam go po prostu podlinkuję. Wiem, że peeling jest rewelacyjny. Jest to peeling cukrowy do ust i wiem, że jest naprawdę lepszy od Hani i od Mokosza, ale tak jak mówię, nie wiem, ile tu jest zabawy. Coś Paulina tylko... I ponieważ ten film trwa wieki, i chyba teraz zmieniłam kadr, to przelećmy bardzo szybko przez ulubieńców makijażowych. Zdecydowanym hitem, co już Wam pokazałam w akcji, te kremy BB, znaczy ten, bo ten jest aktualnie za ciemny, czyli jest to krem BB dla odmiany z Tajlandii, marka Below, Moods. Produkty tej marki są dostępne w naturze, w internecie, w wielu, wielu, wielu miejscach. Ekobieca za 18 zł, na stronie dystrybutora Green Asia. I słuchajcie, tutaj jest 15 gramów produktu, produkt kosztuje około 18 zł, jest rewelacyjnym kremem BB, podoba mi się szalenie, ale co ja Wam będę gadać o tego rodzaju kosmetyku? Naprawdę, zerknijcie sobie na tamten film, jeżeli go nie widziałyście, to zobaczycie, jak po prostu ładnie wygląda na mojej cerze. Bo, no, tyle mam do powiedzenia. Korektor.
Lovely No More Dark. Mam problem z tymi cieniami, więc krem przeciw cieniom pod oczami. Co ja powiedziałam? Krem, korektor. Świetny, ale wiecie co? Dzieje się to, co z tamtym. Czy wy to zobaczycie, że ja mam wrażenie, że on mi się kończy? I znowu są jakieś jaja. Ja znowu nie widzę, jaką on ma pojemność. Nie wiem, nie ma do jasnej ciasnej jakiegoś obowiązku pisać o pojemności kosmetyków? Teraz jest moda na inny korektor. Nie będę złośliwa, ale jest moda na inny korektor, o którym wszędzie słychać, że to jest najlepiej kryjący korektor w drogerii. Of course. Ale dla mnie ten. Znaczy tamtego nie używałam, nie? Więc ja gorąco polecam. Tani, a dobry. Najwyżej zużyjecie jako bazę pod cienie. Serio, spróbujcie. Aparat mówi zamknij się, a ja mam dwa tusze z Eveline. Słuchajcie, ostatnio podbił moje serce ten Volume Celebrities. Ten zielony też jest dobry. Już nie chcę kupować tego pomarańczowego. Ten jest lepszy. On w ogóle jest genialny, tylko nakłada trochę dużo tuszu na rzęsy, trzeba uważać. Bardzo jestem z tego tuszu zadowolona i ten zielony sama kupiłam, a ten dostałam w tej paczce PR-owej i ekstra, bo pewnie sama bym go nie kupiła, a jest genialny. Polecam Wam, bardzo Wam polecam, tani produkt. Koniec! Cięcie! Zapraszam Was gorąco do obejrzenia również ostatniego filmu. Boję się go, taki był tytuł, bo naprawdę warto. Całuję, miłego dnia, trzymajcie się, do zobaczenia, do kolejnego, mam nadzieję.